Siemaneczko, z tej strony Nerdowy Kierowca i w dzisiejszym odcinku pokażę wam nową aktualizację w Polish Car Driving, więc oglądaj do końca. Ale najpierw zasubskrybuj kanał po więcej takich filmów. Okay, mamy tutaj listę nowej aktualizacji w PCD. Pierwszą rzeczą jest nowy loading screen. Okej, więc pierwszą rzeczą, co wpada wam w oko, to nowy loading bar. Takie auto, co się powoli uzupełnia. Oczywiście widocznie można pominąć ładowanie, ale widocznie to jest niezalecane, bo może się cała mapa nie wczytać. Drugą rzeczą jest logo, co się wyświetla na górze, ale moim zdaniem to ja bym je trochę wydłużył, bo takie małe się zdaje i jakoś moim zdaniem niesymetrycznie. Okej, więc pierwszą rzecz już mamy zaliczoną, teraz przejdźmy do drugiej rzeczy, czyli nowe GUI. Okej, możemy zacząć od tego, że nowe GUI, nowy profil, możemy zobaczyć, ile mamy vehicles, ile żeśmy zarobili, ile gramy. Tutaj możemy wybrać nowe jobsy, mamy tracker, citizen, transit i garbage, ale jeszcze tego nie ma. Następne są osiągnięcia, czyli tu już możesz aż 50 osiągnięć dostać. Na razie ja nie mam osiągnięć, bo niedawno zajoinowałem. Drugie, mamy odświeżoną mapę i nowy teleport. Moim zdaniem dużo lepiej to wygląda niż wcześniej, bo są nowe mapy. Teraz mamy zasady, to było tak jak ostatnio. Żadne nowe zasady. Tu mamy ustawienia, już lepiej. Grę możemy sobie zmienić, pole widzenia, grafikę, renderowania, odległość, dźwięki wszystkiego. No i możemy też zaproszenie do online, no i dodatki, czyli ten wykrywacz dla radarów i możemy resetować postępy. Mamy nowy sklep z Game Passami i starter packsy będą wkrótce. Hej, już mamy drugą rzecz zaliczoną i możemy przejść do następnego, czyli rework samochodów i nowe samochody. Okej, dodali jeden tylko nowy samochód, czyli Kira Cred. Na zewnątrz ładnie wygląda, fajne detale, w środku interior niesamowity, dobrze, fajny i czarny. Wygląda wyśmienicie. Następny jest Majestic E190, co został reworka. Na zewnątrz widać, że je poprawili i w środku wygląda po prostu przepięknie, aż chce się go znowu kupić i jest przepiękny po prostu. Drugi jest Tiguan i na zewnątrz nie widzę żadnego reworku. W środku za to myślę, że widać rework, pamiętam. Kiedyś kierownica się nie obracała, a teraz widocznie wygląda dużo inaczej i cały interior wygląda dużo inaczej. Okej, już mamy trzecią rzecz zaliczoną. Teraz przejdźmy do nowego transportu.
Okej, to mamy nowy transport, czyli pociąg. Pociąg jedzie z Sławna do Karwic. Tak on to się prezentuje. W środku jest bardzo ładnie wygląda, detale. Nawet jest godzina, stała godzina i jakim dzień jest i są reklamy. Detale są super, super. W środku wygląda tak, jak myślę, że prawdziwy. Loga i wszystko jest dopasowane tak, jak powinno. I tak to wygląda moim zdaniem super. Tutaj macie jeszcze przebitkę z przyjazdu pociągiem. Ej, już mamy czwartą rzecz zaliczoną. I to znaczy, że już jest koniec tego odcinka. Dziękuję za oglądanie tego materiału i nie zapomnijcie zostawić subskrypcję z dzwonkiem, żeby was żadne takie podobne filmy nie ominęły. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!